Ekonomiści byli podzieleni w ocenach, czy Rada Polityki Pieniężnej w tym roku obniży stopy procentowe. W ankiecie parkietu mniej więcej jedna trzecia ekonomistów uważała, że w tym roku do obniżki stóp dojdzie o zero przecinek dwadzieścia pięć punktu procentowego. Jedna trzecia uważała, że ta obniżka będzie większa, a jedna trzecia uważała, że obniżki nie będzie wcale. Te oczekiwania się zmieniły po piątkowym wystąpieniu prezesa N B P Adama Glapińskiego, który w ocenie ekonomistów dość jednoznacznie zasygnalizował, że obniżka stóp procentowych w tym roku się wydarzy i być może dojdzie do niej już we wrześniu. No, ekonomiści z tym polemizować nie zamierzają, rynek finansowy też nie, ale jednocześnie wielu komentatorów uważa, że taka obniżka byłaby błędem. Projekcja inflacji, czyli prognozy sporządzane przez analityków z N B P, dają bowiem niewielkie szanse na to, że inflacja do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wróci do celu N B P. Czy ta projekcja jest zbyt pesymistyczna i inflacja jednak będzie opadała szybciej? Czy słowa prezesa Glapińskiego zostały właściwie zinterpretowane i Rada Polityki Pieniężnej rzeczywiście szykuje się do obniżki stóp procentowych? O tym porozmawiamy w dzisiejszym programie Prosto z parkietu. Naszym gościem będzie profesor Henryk Wnorowski, jeden z członków Rady Polityki Pieniężnej. Kłania się Państwu Grzegorz Siemionczyk. Zapraszam. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Prezes Glapiński lubi powtarzać na tych konferencjach prasowych, że on, kiedy zabiera głos tuż po posiedzeniach Rady Polityki Pieniężnej, to nie prezentuje swoich poglądów, tylko poglądy Rady Polityki Pieniężnej. Czy w związku z tym większość Rady, większość członków Rady uważa, że obniżka stóp procentowych po wakacjach we wrześniu lub w październiku będzie uzasadniona?
To prawda, nawet pan redaktor zapamiętał, że pan prezes reprezentuje poglądy Rady Polityki Pieniężnej, ale reprezentuje te poglądy w kwestiach decyzji, które już zapadły. Natomiast jeśli chodzi o przewidywania, to są takie, no, powiedzmy, dywagacje, które są jakby odczuciami pana prezesa z rozmów, z wyczucia tej sytuacji, jaka, jaka jest. Natomiast no, ja myślę, że, że pan prezes też w trakcie tej ostatniej piątkowej konferencji powtórzył przynajmniej z dwa razy, jak to się teraz odbywa. Powoływał się tam na, na panią prezes Europejskiego Banku Centralnego, która e, mówi, że tak naprawdę nie jest zafiksowana na żaden scenariusz, tylko ocenia sytuację taką, jaką ona jest i w miarę tego, jakie napływają sytuacje, jakie napływają informacje, to później takie są decyzje. I ja myślę, że tak należy to, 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 tą zapowiedź czy perspektywę obniżek pana prezesa Glapińskiego odczytywać. No, gdybyśmy podeszli do tego z takiego filozoficznego punktu widzenia, więc wszystko, co kiedyś rosło, z całą pewnością będzie spadało. No, w przypadku stóp procentowych to nie, to, to, to nie są decyzje tak zwanego rynku, tylko to są, to są decyzje Rady Polityki Pieniężnej i z całą pewnością, biorąc pod uwagę do tych kilka faktów, które pan prezes przy, przypomniał, a mianowicie te fakty, że poziom stóp procentowych w Polsce jest w tej chwili najwyższy od dwudziestu lat, że okres obowiązywania tego wysokiego stop, y, poziomu stóp procentowych jest też najdłuższy w historii ostatnich dwudziestu lat. No więc z całą pewnością ta perspektywa obniżek gdzieś, gdzieś jest, ale to ona jest jeszcze niedookreślona.
Czyli to nie jest tak, że już teraz wiadomo, że wrzesień, październik to będą te miesiące, kiedy zostaną spełnione warunki do obniżki stóp procentowych.
No z całą pewnością to tak nie jest. No, pan prezes tak naprawdę na dwóch kolejnych konferencjach powtórzył dwa warunki bardzo mocne. Jeden warunek to, to jednocyfrowa inflacja i my ciągle tego warunku nie spełniamy, jak niestety wszyscy wiemy. Drugi to trwałość przekonania, że zmierzamy tak, że jesteśmy na tej ścieżce do, do celu. No, do, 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 do tego, żeby ten warunek był spełniony, no potrzeba trochę czasu, potrzeba potwierdzenia, że rzeczywiście w tę stronę zmierzamy.
Za chwilę wrócimy do tego, co pokazują prognozy. Ja chciałbym zapytać o to, czy gdyby jednak pojawiły się albo był, obniżka stóp procentowych we wrześniu lub w październiku była uzasadniona w świetle tych kryteriów, o których Pan mówił, to czy mimo to nie należałoby się z nią wstrzymać do listopada albo do grudnia, z tego powodu, że ona, obniżka stóp we wrześniu, w październiku byłaby odebrana na rynku prawdopodobnie jako taka czysto polityczna. Znaczy, zwłaszcza analitycy zagranicznych banków centralnych, kiedy piszą o możliwości obniżki stóp we wrześniu, w październiku, zawsze e, dodają do tego taki e, przymiotnik, że to byłaby e, obniżka przedwyborcza. Czy to, czy to nie byłoby jakieś ryzyko reputacyjne?
No niestety na to to my wiele poradzić nie możemy. No, je, je, jest po prostu rok wyborczy i takie, takie są fakty. I, i w zasadzie wielu decyzjom przypisuje się ten, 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 ten czynnik, aspekt polityczności. No i gdyby tak się stało, to pewnie pan redaktor ma rację, że takich, takich opinii, znaczy opinii, wtedy to już byłyby to oceny, takich ocen pojawiłoby się pewnie pewnie trochę, ale najważniejsze jest to dla mnie osobiście, żeby, żeby, żeby te przesłanki zafunkcjonowały. Natomiast każda z tych dwóch przesłanek, ona jest jeszcze oprócz tego, no nazwijmy to, e, przedziałowa, jest stopniowalna, tak? No bo e, inflacja jednocyfrowa, no to jednocyfrowa rozpoczyna się powiedzmy już od dziesięciu czy od dziewięciu i dziewięciu dziesiątych, natomiast na drugiej stronie, na dole tego przedziału jest ten, ten nasz upragniony cel inflacyjny, do którego e, dążymy. I pewnie każdy z członków Rady ma jakieś swoje własne przemyślenia, gdzie by chciał widzieć ten poziom inflacji, żeby móc zupełnie spokojnie uzasadniać swoją decyzję czy swoje podniesienie ręki za, za obniżeniem stóp. Po, po, podobnie trwałość, trwałość tej, tej dezinflacji, bo wydaje się, nawet nie wydaje się, no w tej chwili to już jest taki, taki mocny, mocny kierunek, wskazywanie, podkreślanie uporczywości obecnej, obecnej inflacji. To, to, to w zasadzie jest ten, ta, ta główna jej cecha i wszyscy się z tym zgadzają. I ja do końca nawet nie rozumiem, skąd ta uporczywość się bierze, dlatego że, że, że w mojej ocenie na przykład dzisiaj w Polsce, dzisiaj, czyli pod koniec pierwszej połowy lipca, no ale powiedzmy, że na trzydziestego, na trzydziestego czerwca nie ma, nie było fundamentalnych przesłanek do tego, żeby ta inflacja rok do roku wynosiła jeszcze jedenaście i pół procent. Natomiast G U S to zmierzył. Tak jest, no my to, my to pewnie odczuwamy w sklepach, albo niektórzy czasami pewnie myślą, że być może nawet jest, jest więcej, bo niestety tutaj to, to, to ten, ten niechlubny wpływ na tą wysoką inflację ma żywność i, no i, to, i, i ona jest po prostu nieuzasadniona.
A czy y, dla Pana osobiście ten spadek inflacji poniżej dziesięciu procent odgrywa jakąś rolę? dziesięć procent to nie jest cel N B P, więc wiele osób się zastanawia, dlaczego właściwie to miałoby odgrywać jakąkolwiek rolę w decyzjach Rady Polityki Pieniężnej.
No, w różnych, w różnych, a w ogóle w życiu ustawiamy sobie takie, takie swoje czasami we, we, wewnętrzne jakieś granice. No, to ma znaczenie po pierwsze podręcznikowe, bo, bo, bo w podręcznikach mamy, że te, te dziesięć procent do dziesięciu to jest umiarkowana inflacja, powyżej dziesięciu to jest galopująca, więc to lepiej, lepiej znaleźć się w tym przedziale inflacji e, umiarkowanej oczywiście i, i traktować to jako, jako pewien taki taki, taką granicę, która bardziej, bardziej poprawia mi moje, moje samopoczucie, no bo w lutym mieliśmy jeszcze osiemnaście i pół procent, dzisiaj już jest jedenaście i pół, siedem punktów procentowych. No to powiem tak, gdybyśmy rozmawiali w styczniu, pewnie pan redaktor by to i w ogóle większość Polaków była, wzięłaby to w ciemno. Dzisiaj nie wszyscy są zadowoleni. Ja osobiście też nie jestem zadowolony, bo już powiedziałem, uważam, że dzisiaj nie ma uzasadnienia dla takiej wysokiej, wysokiej inflacji, to po pierwsze. A po drugie, już wielokrotnie mówiłem, że ciągle czekam na jakiś odczyt miesięczny, który byłby, yy, byłby o dwa punkty procentowe niższy niż sprzed miesiąca. To znaczy odczyt tak.
Mhm.
roczny, ale ten na, na koniec miesiąca. No a, a i jeszcze się tego nie doczekałem. Czy,
Największe spadki o, półtora, o półtorej punktu procentowego.
no, chyba było raz nawet jeden i sześć albo jeden i siedem.
jeden i sześć chyba.
Czy się doczekam tych dwóch, dwóch punktów? Bardzo tego chcę. Może to się zdarzy już teraz w lipcu. Ja, ja tego nie wykluczam.
No, pomówmy chwilę o tej projekcji inflacji. To jest jedna z przesłanek, na podstawie których Rada Polityki Pieniężnej podejmuje swoje decyzje. No i wygląda na to, że ta najnowsza projekcja z lipca nie wskazuje na powrót inflacji do celu N B P, a przypomnijmy, że ona jest sporządzana przy założeniu stałych stóp procentowych. Tam prawdopodobieństwo tego, że inflacja w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku znajdzie się w przedziale dopuszczalnych wahań wokół celu N B P, czyli w przedziale od półtora do trzech i pół procent, ekonomiści oceniają na dwadzieścia osiem procent. No i takie same było to prawdopodobieństwo w marcu. Dlaczego w marcu nie rozmawialiśmy o obniżkach stóp procentowych, skoro właściwie ścieżka tej dezinflacji była taka sama, jak jest teraz?
No, ścieżka była taka sama, ale, ale poziom był wyższy w marcu. W lutym było osiemnaście i pół, w marcu było siedemnaście, tak?
siedemnaście
I dwie dziesiąte, jeśli dobrze pamiętam. No to, to zupełnie inaczej. siedemnaście i dwie, a, a dzisiaj jedenaście i pół procent. No dlaczego nie rozmawialiśmy? No, no właśnie, no to chyba, chyba to, dla mnie to, to jest główny, główny fakt. Natomiast ja też nie powiem, że, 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 że ta rozmowa dzisiaj to już jest ta, no nazwijmy to, właściwa rozmowa. Pan prezes na konferencji zasygnalizował, tak jak pan prezes na początku konferencji, zwracając się do państwa, do dziennikarzy, powiedział, że, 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 że chce was natchnąć optymizmem jak największym. No i zdaje się, że, że, że robił wiele, żeby, żeby tak się stało. Natomiast no, jak widać, dziennikarze chwycili niektóre wątki z wypowiedzi prezesa i starają się je bardzo eksploatować. Z całą pewnością nie będzie obniżek, jeśli nie będzie do tych obniżek e, przesłanek, bo, bo, no bo cóż, no, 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 my się cieszymy z tendencji. Ja, dla mnie skala, tak jak powiedziałem, jest tych, tych e, comiesięcznych odczytów jest zbyt, zbyt niska, jeśli chodzi o de, de, dezinflację. Kierunek jest dobry, natomiast my jeszcze jesteśmy wysoko, a nawet bardzo wysoko. To, to, to nie jest, to, to nie jest pełnia szczęścia, to nie jest nawet jakieś, jakieś szczęście, tylko, tylko no, je, jeśli to jest lepiej niż było. Lepiej to zna, zawsze znaczy lepiej, no i trzeba to, to chyba, chyba z tym się zgodzić.
No dobrze, ale czy w, ani w, kolejna projekcja będzie dopiero w listopadzie, we wrześniu, w październiku jej nie będzie. Czyli przy takiej, czy przy takiej projekcji byłby Pan skłonny poprzeć obniżkę stóp procentowych, gdyby inflacja bieżąco, na bieżąco spadała szybko i znalazła się poniżej dziesięciu procent? Czy ta projekcja by to uzasadniała?
Przy dzisiejszych faktach, dzisiejszych przesłankach podejrzewam, że nie miałbym nawet co popierać, bo nawet pan prezes by takiego wniosku nie sformułował, o czym zresztą, mhm. zresztą mówił. Tym bardziej ja bym takiego wniosku nie formułował, więc, więc no jakby no nie odpowiem na to pytanie, no, no, bo, no, bo, no bo jesteśmy powyżej, powyżej dziesięciu, ta, ta, ta trwałość jest, jest, jest jeszcze...
Nie, ale, ale mi chodzi o to, czy we wrześniu albo w październiku, kiedy będzie, e, projekcja będzie nadal ta sama, natomiast inflacja już prawdopodobnie będzie poniżej dziesięciu procent. Co wtedy? Czy ta, chodzi o to, to, to drugie kryterium, to, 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 to czy prognozy wskazują na spadek inflacji w kierunku celu i że Rada Polityki Pieniężnej musi mieć co do tego przekonanie. Czy ten warunek jest, ta obecna projekcja spełnia?
Ja, ja, ja nawet, nawet to, to ocenę pana redaktora nawet wzmocnię. No, no, we wrześniu na pewno inflacja będzie poniżej dziesięciu i to będzie bardzo wyraźnie poniżej, e, e, poniżej dziesięciu, ale, no, ale to, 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 to jest tylko jedna, jedna przesłanka, bardzo ważna, bardzo ważna, może nawet ważąca pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent, ale jeszcze inne, inne informacje i tak jak, tak jak podkreśla,
Tego, co właśnie pokazuje projekcja, to znaczy na przykład, czy będzie dla Pana miało znaczenie to, w jakim tempie rosną płace. A mówię o tym dlatego, że na poniedziałkowej konferencji na której przedstawiciele Departamentu Analiz i Badań Ekonomicznych Narodowego Banku Polskiego przedstawiali projekcje inflacji, oni wyraźnie mówili, że właśnie jednym z czynników ryzyka dla, dla, dla tej ścieżki inflacji zarysowanej w projekcji jest sytuacja na rynku pracy i dynamika płac. Czy gdyby okazało się, że wzrost płac nie hamuje, to byłaby dla Pana jakaś wskazówka, żeby jednak zachować ostrożność z tymi z, z obniżkami stóp procentowych?
Z całą pewnością musimy być e, ostrożni. Dla mnie osobiście ten, ten parametr, wzrost płac, e, nie, nie, nie jest aż taki mocny. Dla mnie, dla mnie osobiście, bo, bo tutaj są jednak wielkie różnice, jeśli chodzi o sektory, jeśli chodzi o regiony, regiony Polski. Jak ktoś jest warszawiakiem, czy, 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 czy mieszka we Wrocławiu, w Krakowie, czy Poznaniu, to, to zupełnie inaczej to wygląda, inaczej to wygląda w Białymstoku czy, czy w Łomży. Więc wydaje się, że, że to, to chyba nie, nie będzie takim zagrożeniem. I, a po drugie, to ja uważam, jeśli chodzi o te płace, nie chciałbym tego, broń Boże, bagatelizować, to uważam, że, że, że jeśli chodzi o płace, no bo one będą rosły jak każdego roku rosną, a tutaj mamy jeszcze dodatkowo ten, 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 ten aspekt, no, no nazwijmy to re, rekordowych podwyżek płacy minimalnej. No, trzeba będzie, to znaczy trzeba będzie, pracodawcy będą musieli jakoś wobec tego się, wobec tego się zachowywać. Natomiast prawda jest taka, i o tym także mówił pan prezes Glapiński na konferencji, że no, przedsiębiorcy zbudowali sobie, no pewno nazwijmy to, poduszkę rentowności. Tak? No i ja, ja myślę, że, że, że nikt z nich nie wierzy, że, że to już tak będzie dobrze na wieki wieków, no, że ona będzie taka, jak teraz jest i będzie tylko, tylko większa. Tak? No, no, nigdy nie jest tak, że te rentowności są w, w tym stopniu wysoka, wysokie. I moim zdaniem pie, pierwszą rzeczą, która będzie finansowana, może być finansowana z tej, skoro to tak zdefiniowałem, poduszki, to będą te, te, te konieczne, konieczne, jakby to nie brzmiało, bo dla każdego przedsiębiorcy w każdej firmie to, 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 ta konieczność będzie inna, te konieczne podwyżki dla zachowania, zachowania no powiedzmy konkurencyjności.
Czyli że przedsiębiorcy zaabsorbują ten wzrost kosztów pracy. O tym też analitycy z N B P mówili na tej poniedziałkowej konferencji. Tak właśnie tłumaczyli tę ścieżkę centralną inflacji, dlaczego inflacja ma opadać przy tak szybkim wzroście płac. I mówili wprost, że y, dlatego, że prawdopodobnie marże firm y, zmaleją. Ale mnie zastanawia jedna rzecz, bo to, to y, argumentem, żeby tak się stało, byłby słaby y, popyt w gospodarce. Wtedy przedsiębiorcy by się na to zgodzili. Ale właśnie ta projekcja na to specjalnie nie, nie, nie wskazuje. Teraz mamy słaby popyt, ale on się lada moment odbije.
No to znaczy te lada moment, to, to tutaj to, to się trochę odsuwa te lada, lada moment. To jakby nie patrzeć, to mamy który? Trzeci kwartał yy, yy, wyraźnie niższego popytu, tak? Wyraźnie niższego spożycia i prawdę mówiąc, dla mnie osobiście to jest jedna z naj, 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 najlepszych informacji, która mnie, na której buduję głównie mój, mój optymizm. To, to już biorąc pod uwagę, że to się zaczęło w czwartym kwartale dwudziestego drugiego, mamy pierwszy kwartał, drugi i można przypuszczać, że tak może być przez pięć kolejnych kwartałów, czy, czy że jeszcze dwa czeka nas podobnych. Te wolumeny, te wolumeny już są odczuwane moim zdaniem przez, przez przedsiębiorców, przez sprzedawców, nazwijmy to. No a sprzedawcy nie, nie lubią, nie cierpią spadających wolumenów. Już się denerwują. Natomiast teraz znoszą to jeszcze, tolerują, dlatego że rent, poprawa rentowności jakby zamortyzowała te spadki wolumenów i, i, i tak naprawdę masa zysku jest jeszcze ciągle wyższa niż w, poprze, w poprzednim okresie, nawet przy tych spadających wolumenach. Ale, ale moim zdaniem to już coraz mocniej boli, boli przedsiębiorców i no, ja oczekuję, że w końcu zacznie się prawdziwa konkurencja, że ta konkurencja zacznie pracować, bo mhm. do tej pory u nas nie pracuje. Szczególnie moim zdaniem konkurencja nie pracuje w obszarze dostarczania żywności Polakom, bo producenci ży...
W handlu detalicznym, w dużych sieciach handlowych.
do, do, dokładnie, jeśli chodzi o, o o ten łańcuch tworzenia wartości w e, przemyśle rolno-spożywczym, to rolnicy już czują bardzo, e, przetwórcy czują. Natomiast e, handlowcy, no, powiedzmy, że ży, żyją jak pączek w maśle, a my, my, konsumenci, idziemy, kupujemy, płacimy wyższe ceny, no i, no i tak to funkcjonuje, ale Ale moim zdaniem to są już ostatnie chwile takiego.
Czyli, czyli, podsum- czyli podsumowując, y, dla Pana y, ważne będzie to, co się właśnie będzie działo z popytem. Jeśli na przykład okaże się, że po wakacjach nadal dane będą pokazywały, że popyt konsumpcyjny był słaby, y, w tym ten popyt na usługi, który my dosyć słabo mierzymy, y, i, i że i, i wtedy będzie szansa na to, że te marże firm zaczną maleć, to, to, będzie, to będą argumenty, żeby myśleć o obniżce stóp procentowych.
Z, z całą pewnością będą to, będą te, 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 te argumenty z tych grupy, z grupy, nazwijmy to mocnych, mocnych argumentów, bo, no bo tak jak powiedziałem, no, ma, ma, mamy inflację ciągle wysoko, a w tej inflacji, w przyczynach tej inflacji, tej dzisiejszej, tej dzisiejszej jest coraz mniej szoków podażowych. No bo te, to, to, co było spowodowane tymi szokami podażowymi, no to, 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 już, to, to już zniknęło, te, te, tych źródeł nie ma. Natomiast inflacja jest, więc skąd ona się bierze? O, ona właśnie się bierze z tej, z tej, ja bym to może określił jako taką, takiej szeroko rozlanej, rozlanej, nazwijmy to, nie wiem, promocji, propagandy, propagandy szoków popytowych. No, no to, to żebyśmy no może przy poziomie, skoro mówiliśmy przy poziomie inflacji osiemnaście i pół procent, mówiliśmy i pisaliśmy, panie redaktorze, że, że to równa się drożyzna. No dobra, no, no niech tam będzie. Teraz mamy jedenaście i pół i nadal piszemy o, o, o drożyźnie, nie? No to jeżeli już, to jest to mniejsza drożyzna. Za chwilę będziemy poniżej dziesięciu, a patrzę, że to ciągle jest ta dro-, drożyzna. I, i, i w ten sposób no, bo generujemy, podbijamy takie, takie, takie oczekiwania.
Rola komunikacji e, znowu rośnie. Dziękuję serdecznie, panie profesorze.
Również dziękuję.
Przypominam, że naszym gościem był profesor Henryk Wnorowski, jeden z członków Rady Polityki Pieniężnej.